Dotarliśmy w końcu też i do świątyni Senso Ji. Na ogół teraz znajdujemy się przed główną bramą. Świątynia Senso Ji będzie tam już bardziej na wprzód. No ale pewnie zatrzymamy się przy wielu różnych stoiskach, straganach. Tam kupić można sobie jakieś różne pamiątki fajne. Zobaczymy jeszcze, czy coś tam nas kusi. <laughs> Ledwo co weszliśmy, już chyba szykują się kolejne zakupy.
Porównujemy ceny, patrzymy
Co to w ogóle jest?
jak
Jakiś bryloczek.
typowi Polacy.
A to dopiero początek. <laughs> Wujek to chyba wszystkie pieniądze przetraci na same pamiątki.
No ale wypada coś kupić dla swoich serdecznych kolegów.
<laughs>
Nie można inaczej powracać do...
Tak nie z pustymi rękami, nie?
Tak, byłoby nieładnie. A też i co niektórzy oczekują.
A tu już prawie widać Senso Ji. Jeszcze tutaj ostatnia brama. Tu jeszcze taka wieża jest, którą słabo widać. O, dobra. No i dobra, lecimy dalej. Pewnie jeszcze trochę zakupy jakieś. No i ja muszę też coś tam pokupować trochę dla moich znajomych i rodziny. Tak. Konnichiwa! <laughs> Konnichiwa!
Dobra, to już powoli świątynie zamykają. Jak widać, już trochę zachód słońca nam się tutaj ukazuje. No za dużo po prostu czasu nam zajęło chyba te robienie zakupów jakby pamiątkowych. Mieliśmy plan pójść jeszcze do slumsów, zobaczyć, jak to w ogóle wygląda, bo jest naprawdę stąd blisko. Ale nie wiem, czy tak naprawdę teraz będziemy szli, bo jeszcze trochę pewnie spędzimy czasu na tym kupowaniu pamiątek jeszcze. Takie ostatnie pamiątki jeszcze trzeba zakupić. I już się będzie pewnie powoli robiło ciemno, więc już będzie to bez sensu iść do tych slumsów po ciemku, tak? To niewiele pewnie by się tam zobaczyło. Czy sobie tutaj zobaczę tak. Nie, gdzieś to wujek powinien być, bo mieliśmy się tu mniej więcej gdzieś spotkać. Ech, dobra. <laughs> No i w końcu została nas i noc. No cóż, trudno się mówi, zakupy zakupami. Zawsze to jakoś tak pochłania trochę za dużo czasu, ale przynajmniej wujek sobie tutaj porobi jakieś takie nocne zdjęcia. No i będziemy pewnie już wracać do domu. Przynajmniej raz uda nam się jakoś wrócić do domu o normalnej porze i przynajmniej wstaniemy jutro o normalnej godzinie. No cóż, będziemy sobie tutaj teraz trochę marznąć.
Tak się zmieniły warunki pogodowe.
Zimno się zrobiło.
A taki zapowiadał się ładny dzień.
ありがとう、君がいてくれて本当よかったよ。どんな時だっていつも。